Ale nie wiem, może to po prostu ja mu podesłałem i on to gdzieś wpiął. To musiałbym się Remika zapytać. Więc jakby nie twierdzę, że tak nie było. Czy trójkąt był przeze mnie wrzucany? Nie. Ja z Trójkąta Bermudzkiego, no właśnie to jest to. Trójkąt Bermudzki zrobił 50 milionów wyświetleń, to jest następna płyta, za którą ja całą zapłaciłem. Zapłaciłem za miks, za bity, za okładkę, kurwa dosłownie za wszystko i ja nigdy złotówki z tego nie dostałem. Jedyne co, bo ci to prawnie przysługuje, to w momencie, kiedy te nuty są gdzieś puszczane i DJ-owie to zgłaszają, że puszczają daną piosenkę, albo leci coś w radiu, to osobnym hajsem z tego są ZAiKS-y. I zarówno Sentino, Boxdel, Kulten, który jest właścicielem bitu, jak i ja, z racji tego, że tam jest czterech jakby autorów tej piosenki, to chyba porówno te pieniądze się w ZAiKS-ie odkładają. Tylko to jest no instytucja państwowa i tam trzeba konto założyć i tak dalej. Też nigdy tego nie zrobiłem. Znaczy kiedyś to zrobiłem, poprosiłem Łukasza, żeby mnie tam zarejestrował, bo żeby reszta mogła wypłacić swoje pieniądze, Kulten mnie o to prosił, to każdy musi jakby się zgłosić po swoją część. Ale musiałbym się Łukasza zapytać, bo to też jest temat sprzed 3 lat. Ja za trójkąt nic nie dostałem, ani złotówki.